Pracownikiem Uniwersytetu Medycznego i pracuję w Centrum Symulacji Medycznej i tam odpowiadam za sprzęt, za, za prowadzenie zajęć i, no i dobrze znam ten cały rynek symulacji medycznej. Mamy kontakty ze wszystkimi uczelniami i z kilkoma ośrodkami w Europie i również w Stanach Zjednoczonych.
Zdaje się, że ma pan już jakieś doświadczenie e, ze startupami, tak? Jakiś poprzedni startup?
Nie, jestem skoncentrowany tylko na tej platformie, aczkolwiek muszę powiedzieć, że ten portal medyczny jest y, małą częścią większej całości i, i być może na tym się dotychczas koncentrowałem. Teraz zawężyliśmy swoje działania do platformy medycznej i, i od tego właśnie projektu chcemy zacząć.
Hmm, Czy to nie pan brał udział w, w programie Dragon's Den?
Zdarzyło mi się, nie sam, z dwoma wspólnikami.
Jak pan wspomina tamten projekt?
Bardzo mało czasu, za dużo kamer i, i tam myśli nie chciały się w ogóle tworzyć. Trzeba było odpowiadać po sznurku i to nie była zręczna sytuacja. Myślę, że było to zaplanowane, bo, bo panowie...
Czy to wszystko było wyrejestrowane, tak?
Myślę, że na pewno. Na pewno, ponieważ nasz projekt był z góry łatwy do określenia, że nie wiadomo, o co nam chodzi, że nie umiemy zaprezentować się dobrze. Tak nas ostrzegli, że, że prawdopodobnie tak się może w naszym przypadku stać, bo jesteśmy medialni i to było potrzebne do projektu. Projekt dotyczy tego samego co branży medycznej, tylko dotyczy każdego tematu. Tak?
Czyli tak naprawdę to jest ten projekt medyczny dzisiaj, jest kontynuacją tamtego projektu?
No my nie zaczynamy od początku, tak? Zaczynamy tworząc ten portal medyczny. To może on się potem rozwinie nam w coś innego ciekawszego. Ponieważ jest to portal, który nas przerastał, tak? Przez długi, długi czas i do dzisiaj, no więc jest szansa, że to się może teraz inaczej stanie. W tamtym projekcie nie było żadnych błędów, jeśli chodzi o koncepcję, natomiast był może problem zewnętrzny. Mój oczywiście osobisty, bo ja jestem największą przeszkodą w tym projekcie, tak? Nie umiem być może czegoś osiągnąć, co inni osiągają bardzo lekko, ale z drugiej strony, kiedy ja zaczynałem pytanie, no a czy jest szansa w ogóle zbliżyć się do wielkości największych portali internetowych, Facebook, Google, tak? Nie, nie, nie ma, proszę pana, szansy. Nie możemy w ogóle myśleć w Polsce o większych portalach, tak? Więc no to dziesiątki rozmówców, potencjalnych inwestorów.
A kto panu to powiedział?
W ten czas rozmowy się ucinają, w ten czas jestem odbierany już, już nie, nie, niewiarygodny, tak? Że w ogóle śmiem myśleć o, to, o tym, że internet to jest, to nie jest Google, tak? Większość z nas myśli, że internet to jest Google.